Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was e, brońkę Czarne Ostrze. Tutaj macie jej właśnie perki, jak najlepiej ją zrobić, e, ale macie tutaj też dostępny perk. Zamiast żywiołu fizycznego możecie to sobie zrobić na żywioł ogniowy, który też jest bardzo dobry, ponieważ testowałem i też sprawuje się bardzo fajnie na misjach, nawet na sto trzydzieści mocy. E, do mm, profitu drużynowego dajemy sobie atak z wyprzedzeniem, na dowódcę oczywiście Paleoluna, do drużyny wsparcia lekcja anatomii, mgła na morzu, chyży z głębin oraz żrące ciosy. Do gadżetów klasycznie stacjonarna wieżyczka latająca oraz przypływ adrenaliny. I tak, wejdźmy sobie na jakąś misję sto czterdzieści. Dobrze, żeby były to jakieś obozowiska. O kurczę, tutaj widzę powiększy, powiększy się obszar delikatnie. Fajnie, fajna wiadomość, dobra. Nie ma nic, dobra. A więc musimy wejść sobie tutaj. Dobra. Wchodzimy do gierki. Pokażę Wam jeszcze na szybko, jak to działa, jak się sprawuje ta broń. I oczywiście będziecie, będzie dzisiaj też konkurs na tysiąc subskrybentów. Jest do wygrania pięćdziesiąt broni, także jeżeli oglądacie ten film, wyczekujcie następnego. Będzie on dzisiaj. I e, sposób na wygranie pięciu broni, ponieważ jest pięćdziesiąt broni do rozlosowania, dziesięć osób ma szansę wygrać po pięć broni. Także warto, wystarczy napisać tak, zasady i regulamin całego konkursu. Piszemy komentarz pod filmikiem i najbardziej kreatywne komentarze, oczywiście bez wulgaryzmów, bez żadnych takich głupstw, będę e, oznaczał serduszkiem i e, wtedy, jeżeli zaznaczę dziesięć osób tymi serduszkami, e, wygrają te właśnie oto bronie. Tylko musicie też napisać swój nickname, e, swój nick w grze w Fortnite musicie napisać e, przy tym właśnie komentarzu. Kto jeszcze nie widział, e, zrobiłem dla Was dzisiaj takie podziękowania krótkie, które trwają aż trzydzieści dwie sekundy. Także kto jeszcze nie widział, niech sobie wejdzie na mój kanał i pokazałem tam siebie, pokazałem tam również,
Pora na małe i zbieranie. Potrzebujesz czegoś?
jak bardzo Wam za to dziękuję. Mm, bronie.
Masz dziesięć minut, by zebrać, czego ci trzeba.
Czarne ostrze.
Ale uważaj, burza jest coraz bliżej.
W porządku, burza burzą.
Więc ruszaj się i obserwuj mapę.
Właśnie pojawiły się dodatkowe cele.
Halo? Pustaki? Co jest grane? O, dobra. Zobaczcie, na dwa hity schodzą. I to tak naprawdę maksymalnie na dwa hity. Niestety leżę, ale no jak widzicie, broń sobie daje radę. Ja oczywiście robiłem ten jej główny atak, który tam zabiera chyba po trzydzieści e, naszej energii. A zaraz jeszcze sobie zobaczymy jej prędkość. Odwróćmy się tutaj. No fajnie się sprawuje broń. Broń się sprawuje bardzo dobrze, jestem z niej zadowolony, yy, mogę powiedzieć szczerze. Bez żadnego tutaj oszustwa. No zobaczcie, to jest sto czterdzieści mocy, oczywiście to są pustaki ogniowe. Yy, I to jest broń na żywioł fizyczny. Gdybyśmy sobie zrobili te czarne ostrze na żywioł yy, ogniowy, na pewno by sobie dawała radę lepiej. Bo jak wszyscy wiemy, żywioł ogniowy działa na pustaki siły natury oraz na pustaki siły yy, ogniowej. Tak, ogniowej najlepiej. Także broń się spisuje całkiem w porządku. Ma jeszcze tą swoją umiejętność, że podskakujemy i działa tak samo jak chociażby łapa, czyli Furia Króla Burzy. Bardzo przydatna brońka, tym bardziej, że macie ją do zdobycia w sklepie sezonowym. Jest ona do kupienia za sto osiemdziesiąt, za tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, o ile się nie mylę, tak? No, coś takiego. Także warto. Warto jest ją kupić, tym bardziej, że jest tak jakby darmowa. Dobra. To już by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami już będę żegnał. Do zobaczenia na dzisiejszym konkursie. Cześć!